Hej, hej, hej! Przed Wami recenzja książki Noc spadających gwiazd, którą dostałam od autorki pani Marty Nowik. Książka jest do recenzji od wydawnictwa Novae Res i swoją premierę miała 5 czerwiec 2023. Słuchajcie, praktycznie gdyby nie pewien przypadek, ta książka nigdy nie trafiłaby w moje ręce. I tak naprawdę nigdy nie poznałabym ciepłego pióra pani Marty Nowik. Wiecie, ona stylem przypomina mi troszkę książki pani Darii Skiby, gdzie i tam są też takie wielkie emocje, ale przekazane w bardziej stłumiony sposób, nie tak wulgarnie. W tej pozycji poznamy dwie przyjaciółki, które mieszkają w małym miasteczku. O dziwo mamy tutaj takie dwie małe sprzeczności, gdyż na przykład kiedy balują, a wiem, że na wiele sposobów pozwalają sobie tutaj, to zapominają się i szaleją i jakoś tak, nie wiem, nie przeszkadza im to, że mogą być na przykład na językach u innych ludzi czy sąsiadów. Ale później, po nocy pełnej wrażeń, kiedy totalnie straciły myślową kontrolę, jedna z nich zachodzi w ciążę. I wtedy nachodzą ich takie myśli właśnie, co powiedzą na to ludzie. Jakby to powiedzieć. I tutaj takim pierwszym planem tej jednej z nich jest tutaj wyjazd i oddanie komuś dziecka, kto na przykład może go nie mieć, a po prostu bardzo by chciał je mieć. I do tego dochodzą też takie emocjonalne chwile, kiedy kobieta jakby zdaje sobie dopiero z tego sprawę, co ją spotkało i jakby przeżywa te wszystkie emocje troszeczkę z opóźnieniem. Albo może też hormony dopiero zaczęły swoją kilkumiesięczną pracę. I druga kobieta ją tutaj wspiera, chociaż tak naprawdę też do końca nie jest przekonana o jej decyzji, czy jest słuszna. Sama zresztą ferajnej nocy została nagrana, kiedy tańczyła skąpo ubrana i teraz każdy może podziwiać jej wyczyn. I nie jest ona jakoś tam dokładniej opisana, ale na przykład wiemy, co robi, nie wiemy, czym się zajmuje, nie wiemy, co raczej myśli. Wiemy tylko, że nie dostrzega delikatnych zalotów swojego szefa, który podobno dosyć często prowadził je do tych innych kobiet, tylko teraz jakoś tak z nią jest mu inaczej. Autorka pozostawia tutaj trochę takich małych niedomówień, które wpierw nas trapią, gdyż opowieść czasami wydaje się troszeczkę zbyt mało prawdopodobna, ale później te luki wykorzystuje, żeby dalej ułożyć ich losy. No i żeby za wiele Wam nie zdradzać, powiem jeszcze tyle, że chociaż kobiety już ułożyły sobie wstępnie jakieś tam działanie, no to nic nie idzie po ich myśli. Nie mogą tak zwyczajnie przejść do dalszych etapów życia, gdyż wciąż coś tam zmienia ich drogę, jakby to właśnie życie miało dla nich plan, a nie odwrotnie. Autorka dołożyła tutaj takie sceny też osoby z Ukrainy, gdzie chciała też podkreślić kruchość pewnej kobiety i takie dobro, jakie dla nich kieruje. Było to dla mnie takim małym zaskoczeniem, bo chociaż Nie wiem, powinno to być bardziej taką sytuacją poboczną, to jednak gdzieś tam w głowie zostało mi na dłużej. Pojawiają się tutaj też sceny romantyczne, gdzie ich opisy będą bardzo piękne, jakby tak trochę nawet wyrwane może z innej książki albo wyniesione taką, wzniesione może nagłą wyobraźnią, która kruszy nasze serce. One są ulotne niczym chwile, ale no, bardzo zdobią raczej tą książkę. Mamy tutaj motyw bólu, mamy motyw odejścia i będzie on raczej równie, no trochę smutno opisany. Historię czyta się lekko, ale momentami spijamy z niej każde słowo i scenę, a później jesteśmy jakby tak trochę zniesieni na ziemię. Wtedy te emocje tak jakby troszeczkę lekko opadają. Widzicie, rozdziały są krótkie i naprzemiennie mamy tutaj ukazaną historię dwóch kobiet, którą narrator nam opowiada. Wiecie, ogólnie książka mi się podobała i chyba najbardziej ciekawi mnie, czy podobny klimat będzie utrzymany w następnej powieści, którą również przeczytałam. Co ciekawe, przeczytałam je jakby nie po kolei, one są osobnymi książkami, aczkolwiek tamta była wydana dużo wcześniej, ta jest wydana jakby tak w tej najnowszej wersji najpóźniej i wydaje mi się, że ta pierwsza była dużo lepsza niż ta. Aczkolwiek no poczekajcie, przed Wami niedługo recenzja książki następnej też tej autorki. Póki co książkę polecam i żegnam się z Wami. Pa, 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 pa!